Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku nagrywamy odcinek z Minecraft.
Nie.
I zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby on przestał nam marnować czas do odcinka.
Co mnie bije?
A my przechodzimy już do odcinka. Okej, jak widzicie, jesteśmy w odcinku. Pierwsze co to jasność trzeba poprawić, bo mam za niską. Dopiero zmniejszałem.
Idę do Kuby.
Dobra, chodźcie!
Dobra, chodźcie.
Ła! A!
Juhu, skaczemy!
To se skacz.
Chodź, panie.
Debile są nie... Siema.
Panie. Juhu, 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 skaczemy, juhu. No i już.
To se skaczcie.
Że skaczemy.
Ja i Kokos jesteśmy ogarnięci. A widzowie, to jest nowa seria z Minecrafta.
Tak.
Ej, jeśli widzowie chcą z Minecrafta, nie? Chyba że z Robloxa chcą.
Idziemy... O, daj, daj, daj.
Czekaj, zaraz wracam.
Bo cię skrytuję. Psiu.
A może najpierw
<laughs> Zabiłem go!
taki. Nie no, gratulacje, Fabian.
<laughs> Dzięki.
Rozwal się.
Ty, chłopie, on miał dwa craftingi.
Masz ktoś z was jedzenia? Jeszcze nie.
Ej, właśnie, my nie mamy jedzenia. Co my chcemy?
Mamy. Mamy. Siebie, będziemy Boże.
Kokosik!
Super, polska ortografia.
Kto mnie zabił?
Ja, bo nie chciałeś mi oddać stołu.
Też się zabijaj, zombiak.
Dobra, chodź. Masz.
No ja nie mam drewna.
Dobra, idziemy do boju!
Gdzie patyk?
Ty nie miałeś patyków.
Gdzie wy idziecie?
Czekajcie.
Chodź, Kokos.
Ej, bo ja się zgubiłem.
No i fajnie.
Gdzie wy jesteście?
Bo ty sobie biegniesz przed siebie jak jakiś pajac.
Ej, gdzie wy jesteście?
W dupie.
O, dobra. O nie, to jest zombie, to jest zombie, to jest zombie, to nie.
Przypominam, że jakbyś chciał mnie widzieć, to ja mam czarnego skina.
Aż Kacper, gdzie ty jesteś? O, Kabacha, uratuj mnie, uratuj mnie, zbawicielu.
Ej, chłopaki, bo ja i Kokos jesteśmy dalej na spawnie.
Juhu, dzięki.
Trzy. Ej, no ej, czy ja mogę teraz nagrywać odcinek?
Ała.
To nagrywaj.
Dobra, weź zacznij.
Ale to nie tak.
Że Fabian.
Czekaj. 3,
Czekaj, nie, nie, nie.
1.
Dobra, jak widzicie.
Au. I tamci.
Zostaw, Kacper!
Pająk. Zły pająk. Ja wziąłem twoje itemki.
No aha.
Czekaj.
Nie mogę. O Boże, creeper!
Już do ciebie idę.
Uciekamy przed tsunami. Czy wy byliście w kanionie?
Kuba, jest pewien problem.
Nie!
Nie. Też.
O Boże, dwa creepery coś złego robiły, a ja im przeszkodziłem.
Fabian.
Co?
Fabian, a ty nadal nagrywasz?
No?
Fabian, ty nadal nagrywasz?
Nie, wiesz co, nie.
Okej.
Masz. Masz ten.
Oj, tu jest ten,
Daj to
Dobra, więc
patrzcie widzowie, to jest ten szkielet.
jedzonko. Masz?
nie mam jedzenia.
O!
Ej, dobra, więc my... Jest plugin w ogóle na tepanie. Na razie go nie ma, ale później go wprowadzę. Na razie ja was będę tepać.
Na jakie panie?
Widzowie nic nie widzą.
No nic nie widzę, bo ja jestem w lesie. Help me! Please, bro, please, help!
Czekajcie na mnie. Nie, ja nie mogę tak szybko, bo ja zaraz padnę.
Ta, ja mam półtorej serduszka i ty chcesz, żebym ci w czymś pomógł.
Co się stało?
Dobra, ja robię uniki, nie?
A ja jestem... Aha.
Uniki z Ameryki.
A ja miałem właśnie mówić, że jestem dobry.
Ja bym się zrobił takiego zmianę save'a, nie?
Dobra, widzowie, robimy teraz tak. No co wy robicie? Chodźcie wszyscy na spawna.
A gdzie jest spawn?
Takiego odklejeńca to ja w życiu nie widziałem.
O, siema. Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go.
Kokosika chcesz zabić?
Nie. Mały zombie villager bije się z kokosikiem.
No weź, kur...
Nie bij mnie, please, nie, nie, nie.
Oddaj to drewno. Drewno mi ukradłeś.
Oddam ci. Przez siebie mam jedno serduszko.
Oddawaj drewno.
Ale przez siebie mam jedno serduszko.
Dawaj drewno.
Co? No aha, no i teraz wziąłem sobie moje...
Oddam. Oddam ci.
Za dużo ich.
Ale ty masz mi oddać moje drewno.
No to sobie weź ten moje drewno.
A gdzie ono jest?
Ziomek, cicho.
O!
Ktoś nagrywa jeszcze?
Nie, wiesz co? Debile.
No siema, Fabian.
A to kokosik.
Dobra, ja idę szukać wioski.
Kokosik! A w którą stronę idziesz? Na jakie kordy?
Słuchajcie widzowie, wbijajcie na kanał Kropla Wody, nie wbijajcie na te.
Chciałbyś.
Nie. Tylko kropla.
No, tylko kropla wody to jest jakieś gówno.
Nie wbijajcie na ich kanały, wbijajcie na mój.
Ej, ale ty wiesz, że jak oni tutaj nie wbiją, to nie wbiją na twój, nie?
No.
Cicho.
Imbecyl.
No to wbijajcie tu, nie wbijajcie na Kokosa, ale wbijajcie na mój i Fabiana. I może
I kapachy.
i wbijajcie na mojego Instagrama Kacper Furte.
A po co ten debil podał nazwisko?
No bo to jest mój Instagram. Znaczy nie, co ja mówię, nie, ja jestem...
Ty, bo przestało lać.
Kasper Fiurtak.
No wow, wiesz, to nie wiedziałem.
Ja nie wiedziałem.
Dzięki.
Boże, w czanki nie załadowane nie wleciałem.
Fabian, poczekaj, poczekaj, Fabian. Wungiel.
Uderzyłeś mnie.
No nie, zostaw mnie, zostaw mnie. No.
Nie wolno mnie bić.
Nie wbijajcie na jego kanał. Nie warto, naprawdę.
No to nie...
To nie tak, że minęło 7 minut, a my nawet nie mamy kamiennych tulsów.
Wbijajcie na mój Krople Wody.
Ja mam, nie wiem jak wy.
No bo ci oddałem.
Gdzie jest Fabian?
Ej, wy macie teraz laga?
Miałem.
Za dwu na chwilę.
Ja już mam żelazo. Dobra, widzowie, no to tak. Skoro oni się nie chcą odezwać, to ja się będę odzywał.
Co ja się odzywam?
Ale Kokos się nie odzywa.
No i fajnie. Po co nikt tu nie
Kokosik! Kokosik żyje?
chce. Fabian, tepniesz mnie do siebie?
No debilu, nie mam admina.
Wow.
Kurde, zdedłem.
To już nie masz kamiennych toolsów.
Nie pytajcie jak.
A wiesz, że ja zaraz będę miał żelazne?
Wiecie jak zdedłem? Wiecie jak? Pływałem sobie pod wodą, nie?
I się utopiłeś.
Wysiadłem z łódki i mnie w ścianę wywaliło. Próbowałem się uwolnić.
Co?
Gdzie jest Fabian?
Słyszysz mnie?
Tak.
Nie.
Dobra, no to znów płynę wioską. No to znów płynę.
Czym płyniesz?
I szukając wioski.
Czy słyszycie mnie?
Tak.
Dziękuję.
A za co dziękujesz?
Że żeście mnie słyszycie.
A wiesz, za co ja dziękuję?
Lecimy za wysoko, ciągle za daleko. Ale kiedy spadam, spadam, spadam.
Dobra, to wy se tam pływajcie, a ja se robię toolsy. Patrz to. Mam żelazną siekierkę. O, kokosik, dopiero masz epokę kamienia? Kokosik. Wpadajcie na kanał Kokosik.
Wioska, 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 wioska.
No. <clears throat> Dobra, widzowie, my idziemy tam do Kuby i widzimy się w wiosce.
Wioska.
Dobra, widzowie, my już dotarliśmy do wioski. 100% legit, Kuba tu ma farmę.
No i teraz podziękujcie mi.
Nie.
Za? Za to, że sami tu doszliśmy? A nie, za to, że nam kordy podałeś, no.
A mogę was tutaj nie tepać.
Nie, nie no, dzięki. Ej,
Dobra. Ej, ma ktoś z was siano?
Nie.
O, dobra, nie, nieważne, jednak nie chcę.
Ale przynajmniej są zwierzęta.
Ej, kto mi ukradł łóżko?
Boże, ci co będą się kłócić teraz.
Gdzie on jest?
Ała.
Co, że kokos?
Gdzie on jest?
Dobra, ja ci dam łóżko, bo ja znalazłem w innym domku już.
No.
Postawiłem ci tam łóżko.
Gdzie?
U ciebie w domku tym. Bo
Wiesz, gdzie jest mój dom?
wziąłem z innego domku i tobie.
Dobra, Fabian, weź już znów
Ale ja już wznowiłem.
Dzięki.
A.
A w ogóle jakby ktoś nie widział z widu, to my z Kokosem mamy tak, że my się zawsze kłócimy o byle co, nie?
Tylko wiesz, że akurat wtedy, kiedy wy się zaczęliście wyzywać, to mi wywaliło nagrywanie?
Zawsze. Zginąłem.
To nawet lepiej, że ci wywaliło, bo teraz widzowie nie będą...
Niu!
No nie, oni się zawsze kłócą.
Siemamy. Ej, macie wszyscy łóżka?
A tak?
Co?
ZW.
Masz motyka i wiaderko?
Wiaderko mam. Ej, Kokos.
A ty też?
Ej, słuchajcie, bo jakiś villager mi stoi właśnie na łóżko jak śpię, nie?
Idź spać, idź spać, idź spać. Idź spać. Nie, dobra.
A też mi jutro rano, no właśnie, nie, nie no.
Nie mam.
Ty mi, ale mi już podobno miałaś.
Co, mam dwa żelaza, ale nie zrobię, bo muszę mieć ten kill off.
To potrzebowałbym o to.
Motykę.
Potrzebowałbym siano. Siano też.
Dobra, nagrywane jest. O, to jest domek u góry.
Gdzieś tutaj.
Aha, zlutowany.
A mamy gdzieś siano?
Siano? No Kuba ma wokół domku.
Czy nie? Ej, kupię też trochę siana.
Już jestem.
Dobra, masz siano, nie? Tam wokół domku.
A przypadkiem teraz. Dobra.
Ej, ma wasze jedzenie? Bardzo potrzebuję.
Mam.
Nie mam jedzenia.
Ja mam.
Chłopie, a ty będziesz mógł... Ej, Fabian, możesz być moim kamerzystą?
Nie.
Znaczy, montażystą?
No.
Ja mam ziemniaczki. Czekaj, ja mam ziemniaczki.
Tak?
Kokos.
Ja chcę to.
Trzymaj.
Bo nie mam ich przy sobie.
Ty masz 3 jabłka.
Dobra.
Water skill!
No to już, ja już kończę nagrywać.
A ja nie. Jeszcze nie. Ja zaraz.
Ja
A czemu, Koko, skończysz nagrywać?
Ja już nie mam prawie miejsca, ostatnie miejsce mam. A ja już nie mam miejsca.
Dobra.
Muszę im powiedzieć już pa.
No to mów.
Że co muszę powiedzieć pa. Ej, a czemu nie chcesz być moim montażystą?
Ale ja tak nie powiedziałem.
Czy chcesz?
Mogę.
No to błagam, bądź.
No to dobra, ale cicho, bo...
Kurde. Ej, możesz, Fabian, ty masz miejsce?
No.
I możesz jeszcze Fabian nagrywać?
Mogę i to długo.
To błagam, powiedz moim widzom, że... Powiedz tak, że już mam kończyć.
Nie! Cicho bądź!
A Kokos ma widzów?
<laughs> Nie.
Tak.
Masz?
Tak.
Tylko Fabiana.
Nie.
Tak.
Nie. Mam jeszcze dużo fanów.
Kogo?
To jak się nazywa twój kanał?
Ja tylko mam 30 wyświetleń.
Pod czym?
To zobaczmy. To jak się nazywa twój kanał, Kokos?
Kokosik.
Kokosik.
Kokosik, okej.
Zero subskrypcji.
Subskrypcję to mam chyba jedną.
No i to moją.
No właśnie.
No ej!
Dobra, Kuba, gdzie ty jesteś?
Ja w wiosce.
Kanał Kokosik, tylko że tu jest coś innego.
Siema.
To na pewno nie Kokosik. No nie, to nie on. Nie ma tu twojego kanału, Kokos.
Fabian, na kanale powiedz, że ja już muszę to widzowie Kokosa?
No nie, ty masz to powiedzieć swoim widzom.
Czy nie?
Ty masz to powiedzieć swoim widzom.
Może być tak?
Ale nie na moim kanale.
Jak coś, to twojego kanału na nie.
Chłopaki.
Kogo skończy?
Kupiłem jednego emeralda. A teraz tego emeralda na coś muszę wymienić. Ty!
To się nie chce.
Jeden emerald za 6 chlebków. Dobra, widzowie. To na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!